Wielu przedsiębiorców chce sobie uwolnić czas, odkładają sprawy na później, a zrobię to, jak będzie lepszy czas, a zrobię to, jak będę mieć więcej czasu. No i bardzo często mija rok, dwa, trzy, pięć, no i nic. Wszystko, co sobie odkładasz, się tylko gromadzi na kupce odłożone i nic się więcej nie dzieje. Znasz to, prawda? Pora pomyśleć, jak z tego wybrnąć. Pora pomyśleć o skalowaniu swojego biznesu. Skalowanie, czyli obsługiwanie aktualnych klientów w krótszym czasie, jeżeli chcesz sobie ten czas skrócić, albo obsługiwanie w tym samym czasie coraz większej grupy klientów, jeżeli chcesz obsługiwać ich więcej, ale nie chcesz sobie podwyższać kosztów. Zazwyczaj jednak mikroprzedsiębiorcy zaczynają od tego, aby obsługiwać tą samą ilość klientów w krótszym czasie. Potrzebują momentu, żeby odetchnąć. Jak im się to udaje, trochę odpoczną, to dopiero wtedy przystępują do procesu obsługi coraz to większej grupy klientów, dlatego że my wiemy, że w tym krótszym czasie da się obsłużyć coraz większą grupę klientów, jeżeli będziemy właściwie podchodzili do organizacji naszej pracy. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak skalować małą firmę, to mamy przygotowany bezpłatny poradnik skalowanie firmy w pięciu krokach. Serdecznie zapraszam Cię do jego pobrania, link znajdziesz w komentarzu. Natomiast ja dzisiaj chcę Ci pokazać kilka kroków, nad którymi musisz się zastanowić albo które musisz przejść, żeby rozsądnie zacząć skalować swój biznes. Pierwszy krok to przede wszystkim zastanów się dzisiaj, co w Twoim biznesie działa. Ja bardzo często spotykam się z przedsiębiorcami, którzy opowiadają mi, że oni obsługują każdego klienta, że ci klienci czują się wyjątkowo, że są tacy och i ach ci klienci, są tacy, wiecie, rozemocjonowani, polecają nas i w ogóle. Fantastycznie. Ja bardzo lubię, jak klient, jestem klientem, jestem dopieszczona przez usługodawcę czy, czy osobę, która mi sprzedaje produkty. Natomiast pytanie, czy to jest optymalne działanie z Twojego punktu widzenia. Zastanów się dzisiaj, skoro już cierpisz na nadmiar klientów, skoro już cierpisz na moment, kiedy pracujesz dwadzieścia cztery godziny na dobę, to zastanów się, którzy klienci przynoszą Ci najwięcej pieniędzy do firmy, którzy klienci zajmują Ci najwięcej czasu w Twojej firmie, jeżeli chodzi o ich obsługę, dla których klientów i dlaczego robisz wyjątki. No i przede wszystkim, którzy klienci sprawiają Ci frajdę, bo to też chodzi o to, żeby firma była miejscem, do którego nam się chce chodzić, a nie tylko miejscem do tego, żeby zarabiać pieniądze. Wybierz z tego osoby, klientów, grupy klientów, których obsługujesz najwięcej, takich, których też obsługiwać dają Ci frajdę i jednocześnie przynoszą Ci dużo pieniędzy do firmy. Natomiast zastanów się, ile czasu pochłaniają Ci osoby tak zwane wyjątki, czy takie osoby, dla których robisz wyjątek od standardowej reguły, ile to Ci pochłania czasu, czy pieniądze, które ta osoba Ci płaci, rekompensują Ci ten czas. Jeżeli nie, bo pewnie do takich wniosków dojdziesz, to warto w tym obszarze poszukać podwykonawców, partnerów biznesowych i takich klientów przekazywać w zamian za prowizję.
Dzięki czemu nadal ty masz mikroprzychód, natomiast nie musisz temu klientowi poświęcać czasu. Natomiast tutaj uwaga, bardzo ważna rzecz, to musi być naprawdę sprawdzeni partnerzy, nie tacy z łapanki, dlatego że ten klient zaufał tobie, więc jeżeli pójdzie do osoby przez ciebie poleconej, a ta osoba przysłowiowo czy też kolokwialnie da ciała, no to niestety ten klient również będzie patrzył na ciebie trochę przez pryzmat osoby mniej wiarygodnej niż miał cię na samym początku. Więc jeżeli polecamy kogoś, to musimy być absolutnie pewni tego, jaką, jaką jakość dostarcza nasz podwykonawca. Więc pierwszy krok, podsumowując, zastanów się, co w Twoim biznesie działa, a co jest raczej wyjątkiem. Drugi krok to jest automatyzacja. Ja wiem, że to słowo kojarzy się z wielkimi korporacjami, natomiast tutaj nie mówimy o automatyzacji na poziomie linii produkcyjnych. Mówimy o tym, że w małym biznesie bardzo często my jako przedsiębiorcy robimy wszystko od obsługi klienta po tworzenie treści na bloga. Natomiast w momencie, kiedy chcemy podejść do skalowania, musimy również wprowadzić w tym zakresie pewne automatyzację. Więc tutaj należy zastanowić się, co ja mogę zautomatyzować. To mogą być na przykład automatyczne płatności, to może być integracja sklepu z systemem do wysyłki czy generowaniem etykiet, to może być system do wysyłania mailingów, gdzie mogę ustawić mailingi na wiele tygodni do przodu. To są systemy, które w Waszym imieniu wysyłają pewne powiadomienia czy przypomnienia. To są tylko przykłady tego, co Ty dzisiaj możesz w tej swojej firmie zoptymalizować. I takich mikrooptymalizacji znajdziesz bardzo dużo. Nie chodzi o to, żebyśmy szukali spektakularnych optymalizacji z fajerwerkami, bo pewnie takich nie uda Ci się na początku znaleźć. Natomiast każde wygenerowane pięć minut sumarycznie daje Ci często jedną, dwie, trzy godziny w ciągu dnia. Więc jeżeli Ty zaczniesz wszędzie szukać optymalizacji, tu dwie minuty, tam trzy, tu pięć, tu piętnaście, okaże się, że masz o dwie albo trzy godziny dziennie więcej na pracę, albo o trzy czy dwie godziny krócej pracujesz. Więc automatyzacja to jest bardzo ważny krok w procesie skalowania biznesu. Kolejna rzecz to delegowanie zadań. Ja wiem, że dzisiaj przysłowiowo mikroprzedsiębiorcy mówią, że pracownicy są absolutnie beznadziejni, że nie da się z nimi pracować, że nie ma właściwych ludzi do pracy. Zgadzam się z tym, że rynek pracownika jest dzisiaj bardzo wymagający. Tych pracowników takich, na których naprawdę zależy, jest stosunkowo trudno znaleźć, ale to nie jest tak, że to nie jest możliwe. Natomiast ogromna większość problemów z pracownikami wynika z tego, że my po prostu w zły sposób ich przygotowujemy do tej pracy. Nie szkolimy, nie pokazujemy i później te osoby trochę jak po omacku próbują coś tam zrobić. No i zwykle to jest źle zrobione, więc my jako przedsiębiorcy nabieramy przekonania, że pracownicy są beznadziejni. I tutaj trochę koło się zamyka. Natomiast jeżeli ty chcesz rozwijać swój biznes, chcesz wchodzić na coraz inny poziom, chcesz podejmować inne decyzje, to z biegiem czasu musisz przestać zajmować się operacyjną pracą.
W związku z tym musimy zatrudnić pierwszego, drugiego, piątego, dziesiątego pracownika, tak żebyśmy mogli w naszej firmie być przede wszystkim ostatecznie przedsiębiorcą, a nie pracownikiem, menadżerem i przedsiębiorcą, bo w tych rolach występujemy w momencie, kiedy zaczynamy prowadzić naszą firmę. Więc na samym początku musimy delegować zadania, które wynikają z roli pracownika, w drugiej kolejności delegujemy zadania, które wynikają z roli menadżera. I dopiero w trzeciej roli oczywiście możesz również od kogoś zdelegować obowiązki związane z byciem przedsiębiorcą, na przykład gdzieś tam w odległości sporej czasu w takim imieniu firma może zarządzać rada nadzorcza, i wtedy również przedsiębiorca deleguje uprawnienia bycia przedsiębiorcą w, w swojej firmie. Kolejna rzecz to jest budowanie bazy klientów. Ja obserwuję dzisiaj taki trend na rynku, że my się zastanawiamy, jak pozyskać aktualnych klientów, czyli jak pozyskać nowych klientów, żeby ich było więcej, więcej i więcej. Słuchajcie, prawda jest taka, że pozyskanie każdego nowego klienta jest droższe niż utrzymywanie obecnego klienta. Więc warto zastanowić się, dlaczego obecni klienci u mnie kupują, czego oni jeszcze potrzebują, czego im brakuje, jakie produkty będą dla nich użyteczne i zacząć zastanawiać się nad tym, nie żeby ciągle szukać nowych klientów i będziecie ciągle biegali za króliczkiem, tylko żeby nasza baza klientów ciągle rosła. Czyli żeby nasza baza klientów to była baza klientów stałych plus klienci nowi. Żeby nasza baza klientów nie była jakby ciągle opierana o przypływ nowych klientów. Pamiętajcie, że klienci powracają i zakupują u nas kolejne produkty i usługi i o tych klientów trzeba również albo przede wszystkim dbać, dlatego że to oni generują nam zwykle dosyć stabilny przychód i są trochę bardziej przewidywalni i lojalni. Z tym wiąże się jakby kolejny punkt, czyli dopasowanie oferty do coraz większej ilości ludzi. Wraz z tym punktem, jak będzie Wam rosła baza klientów, to w związku z tym okaże się, że ta coraz większa baza ma coraz szersze potrzeby. Okaże się, że do produktów, które masz, trzeba dopasować produkty komplementarne. Okaże się, że być może ktoś chce się od Was uczyć. Okaże się, że są potrzebne programy mentoringowe, czy też programy, gdzie będziecie kogoś szkolić do podobnego do Waszego zawodu. Okaże się, że potrzebne są partnerstwa. Na przykład w przypadku naszej rodzimej marki Zustonimus mamy partnerstwa z biurami rachunkowymi, z prawnikami, doradcami podatkowymi, agencjami ubezpieczeniowymi. Dzięki temu klienci, którzy będą potrzebowali tego typu, typu usług, a Zustonimus jest mocno kojarzone z pieniędzmi i podatkami, w związku z tym to są takie dosyć naturalne połączenia, gdzie moi klienci oczekują, że załatwią u mnie również podobne sprawy. Więc warto zastanowić się z biegiem czasu, jak ta baza klientów będzie rosła i jakie sprawy podobne do waszych, czy też bliskie wam, będą chcieli załatwiać wasi klienci. No i pytanie, czy chcemy to robić sami, czy chcemy mieć bazę podwykonawców.
Mam nadzieję, że to pokaże Ci albo pokazało Ci, w jaki sposób podejść chociaż w takich pierwszych krokach do, do skalowania firmy, że to Cię zmusi albo skłoni do kolejnych przemyśleń. No a ja zapraszam Cię do kolejnego, do kolejnego filmiku, w którym odpowiadam na pytanie, co tak naprawdę znaczy skalować swój biznes.